Przełomowa decyzja dla całego rynku kryptowalut, w szczególności dla altcoinów w sprawie S E C kontra X R P, w której nowojorski sąd orzekł, że X R P nie jest papierem wartościowym, po czym cena X R P urosła o sto procent, a wiele altcoinów zaliczyło kilkudziesięcioprocentowe wzrosty. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, E T H, DOTA i wybranych kilku altcoinów przez Was w komentarzach w ostatnich materiałach. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co piątek najnowsza analiza rynku. Omówimy sobie aktualną sytuację dla Bitcoina, E T H, DOTA i kilku altcoinów. Omówimy sobie również, co się wydarzyło wczoraj na rynku kryptowalut i jaki może mieć to wpływ na jego przyszłość w najbliższych tygodniach czy w najbliższych miesiącach. Także jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zostaw suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Bardzo dobra bycza wiadomość w perspektywie długoterminowej, w szczególności dla altcoinów. X R P, które toczyło batalię z S E C od prawie trzech lat, wygrywa sprawę. Nowojorski sąd uznaje, że X R P nie jest papierem wartościowym, a to właśnie było mu zarzucane i przez to między innymi ominęła go poprzednia hossa. Ta wiadomość również jest istotna w kontekście ostatnich ataków S E C na altcoiny, w których S E C wymienił listę ponad sześćdziesięciu altcoinów, które według nich były lub są papierami wartościowymi, gdzie mogliśmy właśnie w czerwcu, na początku czerwca zobaczyć mocne spadki między innymi na takich projektach jak Matic, A D A i wiele, wiele innych altcoinów, które ucierpiały właśnie po publikacji właśnie tej listy. Po takim orzeczeniu między innymi przez sąd wiele tych projektów zaliczyło ogromne wzrosty, a największe wzrosty właśnie zaliczyło X R P. A w Stanach jest takie prawo, które nawiązuje do wcześniejszych wyroków sądu, więc teraz na przykład jeżeli S E C znowu zarzuci jakiejś kryptowalucie, jakiemuś altcoinowi, że jest papierem wartościowym, prawnicy tej firmy będą mogli się odnosić do wyroku, który został orzeczony przez nowojorski sąd właśnie w sprawie X R P. To jest bardzo dobra wiadomość dla altcoinów, co można było właśnie zobaczyć chociażby wczoraj po dominacji altów, jak spadła dominacja Bitcoina w stosunku do altcoinów właśnie, chociaż ona już spadała delikatnie, ale w godzinach od godziny siedemnastej, właśnie kiedy zostało to opublikowane, dominacja spadła jeszcze bardziej i mogliśmy zobaczyć bardzo, bardzo duże wzrosty na altcoinach, mimo tego, że rynek pokazywał potencjalne spadki, na co ja również się, że tak powiem, w cudzysłowie nabrałem, to znaczy może nie o tyle co nabrałem, co gdzieś analizy nie zostały zrealizowane z racji właśnie tego, że poszedł bardzo pozytywny news, no i alty wystrzeliły, co zresztą sobie omówimy. Zaczniemy sobie właśnie od X R P, ponieważ wiem, że wielu z Was to również interesuje.
No i co tutaj mieliśmy? Mieliśmy ten dynamiczny, mocny ruch wzrostowy. X R P gdzieś tutaj się bujało, tak były powyznaczane kiedyś te strefy. Dalej ta strefa tutaj była jedna aktywna. No i wczoraj zobaczyliśmy ten wzrost. Dokąd cena doszła? Do jednego z tych poziomów. Tutaj gdzieś po drodze też były poziomy realizacji zysków właśnie powyznaczane. Natomiast cena zareagowała głównie na tym tutaj, który właśnie jest wyznaczony, zaliczając właśnie zaliczając sto procent zysku w ciągu kilku godzin. Dajcie znać w komentarzach, czy wchodziliście po tych informacjach między innymi na longi w X R P, czy jakieś inne altcoiny. Ja to przegapiłem. Nie lubię wchodzić w takie pozycje gdzieś już po ruchach newsowych, nigdy nie wiadomo, gdzie one się zakończą. Gdzieś zabrakło tutaj tej odwagi, żeby wejść w trakcie. No niestety, taka, taką mam strategię, ale jestem ciekaw, jak u Was to wyglądało, czy Wy z tego właśnie skorzystaliście. Także jest duża przestrzeń do spadków, ponieważ wytworzył się tutaj mega, mega duży imbalans do uzupełnienia. Zobaczymy, czy będzie miało to miejsce. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą pompę, która ona miała już miejsce, teraz po tych wzrostach, szczerze mówiąc, wątpię, żebyśmy zobaczyli kolejną nogę wzrostową, ale jeżeli tak będzie, to zwróciłbym uwagę na te poziomy, które są po prostu tutaj pozaznaczane, tak? Czyli te poziomy na zielono, zaraz, bo ten poziom już tutaj był ogarnięty, więc te dwa poziomy są najbliższymi poziomami, gdzie może cena zareagować. Także mocny wystrzał nie tylko na X R P, ale na wielu altcoinach, między innymi również na Solanie, na Adzie i analizy tych projektów również zrobię, bo o nie prosiliście w poprzednim materiale. Zanim do tego przejdziemy, przejdziemy sobie do analizy Bitcoina, bo tutaj również mamy ciekawą sytuację. Wczoraj obserwowałem, co się wydarzy na Bitcoinie i obserwowałem, czy Bitcoin zamknie się powyżej właśnie tych ostatnich knotów, ponieważ zobaczmy, co się dzieje. Wyznaczony przeze mnie poziom, idealnie również to jest reakcja, tak? Idealnie reakcja i cena zatrzymana. Mówiłem Wam o tym w ostatnim materiale, że cena testuje tutaj kolejny raz tą strefę i po ostatnich informacjach odnośnie inflacji, które były dosyć pozytywne dla całych rynków finansowych, Bitcoin tutaj właśnie zaliczył spadek i to dawało potwierdzenie na potencjalny dalszy ruch spadkowy. Ale zostało to zanegowane. Widzimy na interwale czterogodzinnym, że cena zamknęła się powyżej. Natomiast ja tutaj patrzę dla siebie na interwał jednodniowy, o czym Wam również wcześniej mówiłem. Jest to istotne dla mnie, jeżeli chodzi o potencjalne dalsze wzrosty. Ponieważ to, co możemy tutaj zobaczyć właśnie z interwału jednodniowego, to było to złapanie płynności, czyli stop lossów, które były gdzieś tutaj poustawiane i właśnie z tego poziomu cena nam od dzisiaj spada, w zasadzie od wczoraj tak spada, ponieważ ta świeczka zamknęła się o godzinie osiemnastej i był ten ruch spadkowy. Był przepływ kapitału z Bitcoina do altcoinów, co można było zobaczyć właśnie po wzrostach na wielu projektach.
Teraz możemy również zauważyć, że ta dominacja lekko odbija. No ale właśnie, co dalej? Po tak dynamicznych wzrostach newsowych często bywa również odreagowanie. Czy to jest czas na wchodzenie teraz w alty? Po takich wzrostach myślę, że nie. Warto będzie poczekać na właśnie na odreagowanie i na to, co zrobi teraz Bitcoin. Na pewno jest to pozytywny news dla całego rynku kryptowalut, w szczególności w tym momencie dla altcoinów, tak jak powiedziałem wcześniej, bo odchodzi, powiedzmy, to niebezpieczeństwo, o którym można było słyszeć w ostatnich tygodniach, czyli że znowu S E C będzie atakował altcoiny, że znowu jakieś alty będą delistowane, tak jak to miało miejsce na Robinhoodzie, między innymi z Matikiem i kilkoma innymi projektami, które zaliczyły bardzo mocne spadki. I daje tutaj taki bufor bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o alty w perspektywie najbliższej hossy, bo już były takie pogłoski, też je słyszałem od niektórych youtuberów czy osób, które są na rynku kryptowalut, że może być to hossa bez altów, co byłoby czymś mega, mega dziwnym. W każdym bądź razie po tych newsach prawdopodobnie to się nie wydarzy, to znaczy będziemy mieli hossę z altami i powinno być git. A jeżeli chodzi o hossę, to za chwilkę zobaczycie przerywnik, w którym macie mój darmowy kurs, w którym właśnie mówię, jak prawdopodobnie będzie wyglądała hossa dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wyznaczam tam również koniec hossy, ale również dzielę się z Wami błędami inwestorów, które warto dla siebie wziąć i je przerobić, aby wyciągnąć z tego rynku jak najwięcej właśnie w najbliższej hossie. Kiedy się skończy i jak wykorzystać cykl Bitcoina w hossie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym, aby zmaksymalizować zyski? Jakich błędów nie możesz popełnić, aby sukcesywnie na tym rynku zarabiać? Czym jest Bitcoin i technologia blockchain? O tym wszystkim dowiesz się z mojego nowego darmowego kursu, a link do odebrania tego materiału znajdziesz w opisie pod tym materiałem. Nie zapomnij zaobserwować mojego kanału, aby być na bieżąco i lecimy dalej. Dobra, więc jeżeli chodzi o Bitcoina, mamy reakcję, mamy wybitą tą strefę podażową z interwału czterogodzinnego, ale nadbitą z interwału jednodniowego. Tak jak wspomniałem, powtórzę jeszcze raz, ja tu czekam na zamknięcie się świeczki jednodniowej, wtedy powinien być to mocny impuls dla Bitcoina i dalszych wzrostów. M- Mamy tutaj ponad trzytygodniowy ruch boczny, bez konkretnej decyzji, bez konkretnego wybicia w jedną, a nie w drugą stronę, tak? Czyli były tylko te knoty gdzieś tam wybijane tutaj, które zbierały płynność, zbierały stop lossy. Jeżeli chodzi o potencjalny dalszy scenariusz wzrostowy, to już omówiliśmy, natomiast jeżeli chodzi o potencjalny dalszy, dalszy scenariusz, scenariusz spadkowy, tak, bo na to też większość z Was pewnie czeka na jakąś korektę, wszyscy czekamy tutaj na to, co się wydarzy, no to dopiero zamknięcie się świeczki jednodniowej poniżej właśnie tego poziomu będzie dla, dla mnie takim potwierdzeniem, czyli poniżej trzydziestu tysięcy dolarów. Na razie dalej tutaj nic nie wiadomo, jeżeli chodzi o Bitcoina, ponieważ porusza się w tym kanale bocznym i brak tutaj wyraźnych potwierdzeń. To wybicie Może być potwierdzeniem na ruch spadkowy, ale trzeba poczekać na zamknięcie się świeczki jednodniowej i przydałaby się tutaj właśnie świeczka objęcia, przykładowo dzisiaj lub w następnych dniach, ale żeby była świeczka objęcia, musiałaby ona się zamknąć dzisiaj. Natomiast kolejne świeczki zamykające się poniżej tych dołków będą potwierdzeniem na krótkoterminowe zakończenie ruchu wzrostowego i korektę do jednego z tych trzech poziomów, a takim istotnym poziomem przy głębszej korekcie będą okolice dwudziestu sześciu tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o E T H, E T H również jako altcoin zaliczył tutaj dynamiczny ruch wzrostowy i w ogóle brak reakcji kompletnie w tej strefie, natomiast widzimy, że jest reakcja w wyznaczonym przeze mnie poziomie oporu, który tutaj istotnie cenę zatrzymał. Ten poziom nie zatrzymał, tutaj mamy wyżej strefę podażową, no i tą strefę dla siebie będę również obserwował pod ewentualne wejście w shorta. Mieliśmy również fajny ruch wzrostowy, ale nie tak dynamiczny jak na innych kryptowalutach, jak na innych altcoinach, zaledwie osiem procent, a alty inne urosły po kilkadziesiąt. Jeżeli chodzi o, e, tutaj mamy tą strefę podażową, więc na nią będę zwracał uwagę, jeżeli chodzi o potencjalne realizację zysków, czy wejście właśnie w shorta. Ta strefa już jest nieistotna, również utworzył nam się tutaj imbalans, który jest do wypełnienia właśnie o tako. Natomiast nie jest to istotna strefa, znaczy ona jest do uzupełnienia, natomiast nie jest to istotna strefa, w której coś się wydarzyło, coś co miało miejsce, na przykład że jakieś wybicie stop lossów. Więc może być reakcja w tej strefie, ale ja bym się spodziewał wybicia właśnie na przykład tych podwójnych dołków i tutaj mamy istotne strefy przed tym całym ruchem, aby właśnie mm, zawierać jakiekolwiek pozycje na wzrosty. Może być stąd ruch wzrostowy, natomiast ja będę to obserwował i szukał bardzo mocnych potwierdzeń na zawarcie takiej pozycji, ponieważ tutaj są jakby, że tak powiem, ciekawsze strefy, które miały dla mnie znaczenie, jeżeli chodzi o wybicie struktur i kontynuację tego ruchu wzrostowego, który miał zresztą miejsce również z poziomu, kiedy, którego wyznaczałem jeszcze w maju. D O T zaliczył również fajną pompę. No i co możemy zauważyć, że cena zareagowała raz. Przede wszystkim jeszcze na początku lipca w wyznaczonym przeze mnie poziomie w strefie podażowej, idealnie tutaj na, te, na tym poziomie, tak, bo mamy, widzicie, tutaj strefę podażową wyznaczoną, a w strefie podażowej wyznaczam również różne poziomy, dokładne poziomy i to miało miejsce, tak, czyli nie, że cena dochodzi po prostu byle gdzie, tylko dochodzi do tych poziomów, które są istotne dla ceny, według strategii, których uczę i których dla siebie korzystam. I to miało miejsce raz. Cena utworzyła tutaj podwójny dołek, tak, liquidity, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Była tutaj również lokalna strefa podażowa, z niej reakcja była, zaraz przejdziemy sobie na mniejszy interwał i następnie zobaczyliśmy również ruch wzrostowy. No i co robi cena, gdzie dochodzi również znowu do tego poziomu, który wyznaczyłem.
To, co jest dla mnie istotne, to na co będę czekał, i sobie zobaczmy tutaj z interwału właśnie czterogodzinnego, tak, mieliśmy tą strefę lokalną podażową, była reakcja, raz, dwa razy spadek, ale nie wybiła ona tych dołków tutaj. Na to liczyłem, to nie miało miejsca. Po prostu po tych newsach cena wystrzeliła, że tak powiem, w kosmos. To, co możemy tutaj zauważyć, to również to, że mamy pierwszą falę wzrostową, drugą falę wzrostową, trzecią falę wzrostową i na to wychodzi, że teraz mamy czwartą falę wzrostową, co jednak zdarza się rzadko. Zazwyczaj są trzy fale wzrostowe i potem mamy spadki raz, dwa i kontynuacja trendu, tak? W tym wypadku trendu wzrostowego. Mamy tutaj dojście, no i zobaczymy właśnie co dalej. Na pewno będę obserwował pod ewentualne wejście w longa wybicie tutaj tych stop lossów. Ta strefa wydaje się najbardziej czysta, natomiast ten poziom również tutaj cztery siedemdziesiąt będę brał pod uwagę, ponieważ jest on pod tymi stopami, a jest tutaj też do uzupełnienia imbalance. W sytuacji, w której zobaczymy dalszy ruch wzrostowy, biorę pod uwagę kolejną strefę, czyli okolice sześciu dolarów. Także fajnie się wydarzyło tutaj na altach. Czekam na odreagowanie, na wejście w longi, no bo są te stop lossy do powybijania, tak jest płynność do, ze, do zebrania tutaj przed ewentualnymi dalszymi wzrostami, więc korekta, jeżeli będzie z tego szczytu, który mamy teraz lub z kolejnego, myślę, że będzie głębsza niż ten ostatni tutaj dołek, ponieważ według mnie jeszcze to nie jest czas na, na hossę, do hossy jeszcze według mnie daleko, patrząc z perspektywy cykliczności i chociażby tego, o czym rozmawialiśmy i pokazywałem Wam właśnie w darmowym kursie. To, co tu widzimy, to również ciekawa sytuacja. Mamy świeczkę engulfing, która na razie objęła właśnie ten ruch spadkowy, ale kolejna świeczka jeszcze nie potwierdza na ruch spadkowy. Takie potwierdzenia miałem na przykład na Solanie, którą zagrywałem, a właśnie po tych newsach niestety rynek poszedł, znaczy niestety, niestety, niestety dla mnie, ale dla całego rynku i większości z Was pewnie niestety, bo mamy fajne potwierdzenia, więc znaczy oczywiście dla mnie również w perspektywie długoterminowej jest to ok, natomiast krótkoterminowo po prostu gdzieś tam analiza moja nie została zrealizowana przez właśnie ruch newsowy, więc miałem tutaj, że tak powiem, małego pecha w tym kontekście, ale rynek nie zając pozycje się kolejne na pewno pokażą. Dobra, więc myślę, że to jest omówione, tak? Zobaczmy, jakie alty prosiliście w poprzednim materiale. Była to Solana. Dziękuję za wasze łapki w górę, dziękuję za wasze komentarze. Fajny stosunek łapek w górę do wyświetleń, także dziękuję każdemu z was, kto właśnie angażuje się w rozwój mojego kanału. Szykuję dla was coś, coś fajnego, dodatkowego, więcej wiedzy, więc warto, myślę, być na tym kanale, ponieważ no sami zobaczycie, jeszcze trochę czasu mi to zajmie, ale Na pewno znajdziecie tutaj więcej merytorycznej wiedzy, więcej darmowej wiedzy, która pomoże Wam zrozumieć rynek. Także pracuję nad tym, aby mój kanał się rozwijał. Mam nadzieję, że Wy mi również w tym pomożecie. Czyli Solana, O P i A R B. Jak skutecznie analizować rynek kryptowalut, aby zarabiać na wzrostach i spadkach oraz wiedzieć, kiedy kupować i kiedy sprzedawać swoje kryptowaluty, tego uczę w moich kursach. Inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki i jak widzisz, skuteczność moich analiz oraz zagrywek jest na bardzo wysokim poziomie, co możesz zweryfikować tutaj na YouTubie czy na moim Instagramie. Analizy, które widzisz na moim kanale na własne potrzeby tradingowe i dla partnerów edukacyjnych, robię na podstawie wiedzy, którą przekazuję w moich pełnych sześciomiesięcznych kursach zaawansowanych, gdzie krok po kroku od podstaw uczę, jak skutecznie analizować i zarabiać na rynku kryptowalut. Po ukończeniu jednego z pełnych kursów lub kiedy opanujesz już strategię i będziesz potrafił, potrafiła samodzielnie analizować rynek, powiem Ci, jak uzyskać środki do tradingu w wysokości od pięciu do nawet trzystu tysięcy dolarów. Możesz również zacząć od kursów miesięcznych z analizy technicznej czy analizy technicznej rozszerzonej, a co ważne, aby przyspieszyć Twój proces edukacji, do każdego kursu otrzymujesz również dostęp do mojej grupy, gdzie dzielę się swoimi pomysłami na trade, analizami na wzrosty i spadki, update'ami rynku oraz spot, w zależności od wybranego stopnia zaawansowania i od wybranego kursu. Koniecznie również sprawdź produkt Spot Premium, którego celem jest pomnażanie wybranych topowych projektów, jak w prowadzonej przeze mnie nowej serii na kanale. Wszystkie kursy masz możliwość kupienia na raty w złotówkach. Natomiast jeżeli chodzi o pełne kursy edukacyjne Smart Money i Smart Money Pro, masz możliwość również kupienia na raty w U S D T. Tutaj więcej informacji udzielę Ci na priv, także w razie pytań kontaktuj się ze mną na Instagramie. Dokładny opis wszystkich kursów oraz przypisanych do nich grup znajdziesz w zakładce kursy. Także do zobaczenia, do usłyszenia i lecimy z dalszymi analizami. Nie ma problemu, zobaczymy sobie również, słuchajcie, A D, bo A D A fajnie wystrzeliła i tutaj właśnie na interwale jednodniowym fajnie uzupełniła imbalans, doszła właśnie do strefy podażowej tutaj, tylko że wcześniej pominęła wszystkie trzy strefy, więc wchodzenie tutaj byłoby dosyć ryzykowne. Ja wchodziłem tutaj na pozycję, ale zamknąłem ją w break-even, bo właśnie widziałem możliwość dalszego ruchu wzrostowego i to była dobra decyzja, bo zaliczyłbym po prostu stop loss, tak? Także mimo tego, że gdzieś strefy wyglądały dobrze po drodze, no to po prostu kiedy mamy tak dynamiczne ruchy, czy to wzrosty właśnie newsowe, pozytywne czy negatywne, co było w czerwcu, no to po prostu strefy są wybijane, tak? I, i gdzieś cena dochodzi do którejś strefy, ale po drodze wybija kolejne, więc jest to też jakaś lekcja. Kolejny istotny poziom, jeżeli chodzi o A D, to tutaj. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj potrójny szczyt, więc on zostanie wybity, tak samo jak tutaj ta płynność zostanie zebrana i prawdopodobnie wtedy właśnie Z tych poziomów będzie jakaś reakcja, ewentualnie później czterdzieści trzy centy, także będę to obserwował. No na razie ciężko jest wchodzić gdzieś tutaj w jakąkolwiek pozycję po takich ruchach wzrostowych, tak, na szukanie wzrostów. Jeżeli tutaj utworzy się właśnie taka baza i zobaczymy ruch wzrostowy, no to potem możemy właśnie z tej bazy zobaczyć kontynuację ruchu, a następnie zostanie to wybite, ponieważ no, tworzy się płynność, która jest do zebrania. No. I potem zostanie to po prostu wybite i gdzieś tutaj cena będzie się poruszać w takim, w takim ruchu, tak? Także na razie to obserwuję, bo może być kontynuacja, tutaj będzie się zbierało, zbierało, potem wróci, będzie jakiś ruch wzrostowy lokalny, ale takie, takie większe, istotniejsze bardziej poziomy to są właśnie te, które tutaj dla Was wyrysowałem, zaznaczyłem, tak? Tutaj też jest imbalans do uzupełnienia jako kolejny target i jest to strefa podażowa, tak? Strefa podażowa, która wybijała również wcześniejsze te szczyty, stąd odbył się ten ruch, więc ona jest istotna dla ceny, tak jak istotna była właśnie ta, bo z tych trzech to stąd odbył się ten ruch spadkowy, tak? Czyli rozpoczął, bo ok, tutaj również cena zaczęła zjeżdżać, tutaj również cena zaczęła zjeżdżać, mówimy o interwale jednodniowym, więc mamy jakby duży interwał, więc większe potwierdzenia. Natomiast stąd odbył się ten konkretny, rozpoczął się ten konkretny ruch spadkowy. No i tutaj właśnie, aha, bo tutaj sobie zaznaczyłem z interwału, no jest do uzupełnienia imbalans, tak samo tutaj właśnie, więc myślę, że, że rynek to powinien uzupełnić, tak? No A D A też tutaj wystrzeliła o kilkadziesiąt procent, trzydzieści procent. A R B. A R B również miałem zagrywać na spadki właśnie z tej strefy, z tego poziomu tutaj zamknąłem, poinformowałem o tym, że anuluję tą pozycję, no i to też była dobra decyzja. Co prawda nie wybiłaby jeszcze stop lossu, natomiast jak widzimy, cena poszła znacznie wyżej. Pamiętacie? A, nie pamiętacie, bo to na sesji edukacyjnej <laughs> omawiałem z moimi partnerami edukacyjnymi. W każdym bądź razie mówiłem o tym, że na sesji edukacyjnej w mojej akademii mówiłem o tym, że kiedy cena wybije właśnie ten opór dla ceny, zobaczymy wzrost do tych poziomów. I tu technicznie bardzo dobrze to wyglądało na spadki, po prostu wszystkie potwierdzenia na, na spadki, jakie mogą być, natomiast rynek poszedł ku górze dalej, co nie znaczy, że ten spadek się nie odbędzie. Co jest istotne, to cena wybiła ten ostatni szczyt też również, czyli też stop lossy mogła tutaj pozbierać dla osób, które gdzieś tutaj ciasno właśnie ustawiły. Ja miałem troszeczkę wyżej, tak czy siak ta pozycja została anulowana i, i dobrze, na razie dobrze, będę tutaj szukał dla siebie wejścia. I co istotne jest dla A R B, no mamy tutaj to wsparcie, tak? Mamy to wsparcie dla ceny, będę obserwował, co tutaj się będzie działo, czy będzie reakcja właśnie w strefie gdzieś tutaj rozpoczęcia tego ruchu. Tutaj mamy też do uzupełnienia, znaczy do wybicia podwójny dołek. No i jest imbalans bardzo duży do uzupełnienia tutaj, tak, w okolicach jednego dolara, więc okolice jednego dolara dla mnie będą tutaj kluczowe na podjęcie decyzje zakupowe dalsze pod hossę, no i po prostu na zawarcie pozycji na wzrosty. I zobaczcie tutaj również, co ciekawe, jeszcze w maju, tak, to było, zobaczcie, wyznaczone w maju dla Was, dla Was też robiłem tą analizę. Tutaj cena doszła do tego poziomu, tak lekko go nadbiła i stąd odbył się ruch wzrostowy. Mówiłem Wam o tym poziomie i o tym poziomie. Z każdego z tych poziomów, które wyznaczyłem, odbywały się ruchy. I jeżeli chodzi o potencjalne poziomy realizacji zysków, są one tutaj powyznaczane, tak? Te dwa tutaj, co jest tutaj? Nie, to będzie wybite. To będzie wybite. Tu wygląda ciekawie. Może cena zareagować, a potem dopiero właśnie ten poziom jeden sześćdziesiąt. Także są strefy tutaj zakupowe, dwie nowe. Te poziomy zostały już aktywowane. Tu jest poziom w tej strefie również, który wziąłbym pod uwagę przy ewentualnej korekcie. No i na koniec O P. A, Solana jeszcze, dobra. O P. O P wybiło ostatni opór. Fajnie wygląda ta strefa przy ewentualnym właśnie pullbacku, przy cofni-, przy korekcie. I poziomy realizacji zysków dopiero tutaj, także też do obserwacji. Na razie to zostawiam, gdzieś tam widzę już kolejne, ale jeszcze trochę tutaj miejsca zostało, także właśnie te poziomy przy powrocie poniżej tego wsparcia dla ceny, myślę, że właśnie ta strefa zostanie przetestowana i uzupełniona. Natomiast jeżeli chodzi o Solanę, no to mamy tutaj też, no Solana jest wygranym, Solana jest wygranym spadków czerwcowych, bo zobaczmy, że ten poziom, który też tutaj wyznaczyłem jako poziom zakupowy, dał sto trzydzieści sześć procent, tak? I cena doszła do strefy podażowej. Ale tutaj też kiedyś był poziom osiemnaście dolarów, ja tu zostałem właśnie wybity na tym czerwcowym spadku. Tu był lokalny, była lokalna strefa podażowa. Bardzo fajnie ona wyglądała i dawała zejście. Ja miałem tu pozycję na shorta, no niestety ta pozycja została wybita. Tu dała kolejne potwierdzenia, no ale ruch wczorajszy newsowy znowu gdzieś tutaj zaburzył całą koncepcję i wybił właśnie te pozycje. I widzimy, że kompletny brak reakcji, tak, w kolejnej strefie, która tutaj była. Tu był take profit też pierwszy. No i co dalej, jeżeli chodzi o Solanę, tak? Był poziom jeden wyznaczony, tu są istotne poziomy, tak? Tu są istotne poziomy właśnie te kolejne trzy, z których powinniśmy zobaczyć ruch spadkowy, ruch korekcyjny, no a potem okolice czterdziestu dolarów, więc A D A mega, mega urosła, no Z trzynastu do ponad trzydziestu. Spora przestrzeń, tu ten poziom szesnaście siedemdziesiąt trzy, gdyby cena tutaj spadła, to wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Jest duża luka do uzupełnienia, także będę ten obs-, ten, ten poziom dla siebie obserwował, jeżeli będzie jakaś mocniejsza właśnie korekta, to no ciekawe, czy tak głęboko spadną, to jest rynek krypto, może się wszystko wydarzyć. W każdym razie myślę, że te poziomy będą bardzo istotne dla ceny, a później to już dopiero okolice jedenastu dolarów, tak, czyli szesnaście, jedenaście dolarów. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Miał być rynek Forex, ale z racji tego, że kilka analiz dla altcoinów chciałem dla Was omówić bardziej szczegółowo, to pominę rynek Forex. Będzie on w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu widzimy się w poniedziałek w analizie rynku krypto, czwartek analiza rynku krypto, piątek analiza Forex plus wybrane przez Was altcoiny. No i zobaczymy, czy będzie co update'ować z czwartkowej analizy również dla Bitcoina, E T H czy Dota. Także dzięki za Waszą uwagę, dzięki za Waszą aktywność. Wbijajcie na moją stronę, wbijajcie na mojego Instagramka. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.